Witam Państwa, Kamila Szuba-Salwiak. Zapraszam na przegląd informacji z kurortu. Ustka pozyskała niemal 5 milionów złotych dofinansowania na remont ulicy Kościuszki. Pieniądze pochodzą z Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych, edycja czwarta, Polskie Uzdrowiska.
Decyzję o przyznaniu pieniędzy dla Ustki i innych uzdrowisk 14 maja w Ustce przedstawił sekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji Paweł Szefernaker. W sumie dotacje o łącznej kwocie 240 milionów złotych otrzyma 49 miejscowości uzdrowiskowych z terenu całej Polski. Na Pomorzu oprócz Ustki wsparcie otrzymają m.in. Darłowo, Gmina Darłowo, Kołobrzeg oraz Sopot.
Gminy uzdrowiskowe w latach 2020-2021 miały duże straty związane właśnie z brakiem tych opłat, które na co dzień są w budżetach gmin uzdrowiskowych. W związku z tym jako rząd postanowiliśmy wesprzeć dodatkowo w inwestycjach przy uzdrowiskach gminy uzdrowiskowe.
Dzięki dotacji Ustka wyremontuje ulicę Kościuszki. Dla miasta zastrzyk finansowy ma ogromne znaczenie. Kolejna część Ustki położona w niedalekiej odległości od morza stanie się na pewno bardziej bezpieczna, ale przede wszystkim zyska nowy, estetyczny wygląd urokliwej, uzdrowiskowej ulicy. W trakcie konferencji burmistrz Jacek Maniszewski podziękował za wsparcie i krótko zapewnił.
Ustka na pewno wykorzysta odpowiednio i w dobrym sposób te środki. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Jak stwierdził Piotr Miller, rzecznik rządu, inwestycje w uzdrowiskach na Pomorzu Środkowym mają szerszy wymiar, bowiem w tej części kraju powstaje trasa ekspresowa, która ułatwi dojazd także do miejscowości nadmorskich.
Ustka to 5 milionów złotych, blisko 5 milionów złotych, które zasili kasę miejską właśnie dla poprawy transportu drogowego. Ale to, co też chciałem podkreślić, to ten szerszy korytarz, który tutaj w tej chwili jest budowany, bo warto o nim mówić, czyli o drodze ekspresowej S6. Droga ekspresowa S6, która jest niezwykle ważna dla środkowego Pomorza.
Inwestycja, na którą Ustka otrzymała wsparcie, dotyczy przebudowy ulicy Tadeusza Kościuszki i Placu Wolności oraz łączącego tę ulicę skrzyżowania z ulicą Jana z Kolna. W jej ramach zaplanowano wymianę podbudowy i nawierzchni jezdni, budowę kanalizacji deszczowej i teletechnicznej, chodników oraz parkingów. Planowane jest wykonanie doświetlonego przejścia dla pieszych, a także nasadzeń zieleni. Koszt inwestycji to 5 100 000 złotych.
I pozostajemy w kręgu dobrych wiadomości dotyczących dotacji. Zarząd Portu Morskiego w Ustce pozyskał 5,5 miliona złotych dofinansowania na inwestycje. Ponadto port dzięki tej dotacji wzbogaci się o nowoczesny sprzęt, w tym łódź z dźwigiem HDS.
Umowę dotyczącą dotacji zawarto z Pomorskim Oddziałem Regionalnej Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Pozyskane dofinansowanie umożliwi realizację koniecznych zadań, które poprawią bezpieczeństwo w porcie oraz podniosą jakość usług.
Jest to szereg bardzo potrzebnych rzeczy do funkcjonowania portu, czyli wyposażenie do na przykład zwalczania rozlewów substancji ropochodnych wewnątrz portu, czego dotychczas nie mieliśmy. To znaczy mieliśmy takie wyposażenie, ale ono było jakby nie nadążało za czasami, za wymogami ochrony środowiska. Kupujemy także system monitoringu wizyjnego, w zasadzie to system kontroli dostępu na stronę wschodnią portu. Bywalcy portu, użytkownicy wiedzą, że mamy taki system monitoringu już od 2015 roku po stronie zachodniej, ze szlabanami, z kamerami rozpoznającymi rejestrację i to się tutaj świetnie sprawdza i w tej chwili jakby uznaliśmy w zasadzie jako logiczną kontynuację, że trzeba ten system przenieść, rozwinąć na stronę wschodnią portu.
Zakres projektu zakłada ponadto zakup wyposażenia niezbędnego do funkcjonowania portu w Ustce oraz utwardzenie terenów portowych, czyli poprawę nawierzchni w celu dostosowania ich do ustawienia kontenerów magazynowych dla rybaków. Wśród planowanych zakupów są również m.in. specjalistyczna łódź z HDS oraz elektryczny pojazd inspekcyjny. W celu poprawy obsługi zaplanowano montaż systemu slipowania i wodowania łodzi. Realizacja projektu potrwa do czerwca 2023 roku. Całkowity koszt wyniesie 6 800 000 złotych. Dofinansowanie pochodzi ze środków Unii Europejskiej w ramach działania 1.12 Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze.
Władze Ustki zapraszają do szerokiej dyskusji o projekcie strategii rozwoju miasta do roku 2030. Konsultacje dokumentu potrwają do 13 czerwca, jednak na 23 maja zaplanowane jest otwarte spotkanie w tej sprawie.
Projekt strategii wskazuje kierunki rozwoju Ustki na najbliższe lata. Określa też najważniejsze cele oraz priorytety i zadania, które będą służyły ich realizacji. Załącznikiem do niego jest diagnoza obecnej sytuacji społecznej, gospodarczej i przestrzennej Ustki. Udział mieszkańców w opiniowaniu tego dokumentu jest niezmiernie ważny.
Zapraszam Państwa serdecznie na spotkanie, które odbędzie się 23 maja o godzinie 17 w Usteckim Ratuszu. Będzie to spotkanie konsultacyjne projektu Strategii Rozwoju Miasta. Zostanie na tym spotkaniu przedstawiona diagnoza strategii oraz część strategiczna tego dokumentu. Będzie można zgłaszać ewentualne uwagi, propozycje zmian do tego projektu.
Projekt jest dostępny na stronie internetowej miasta. Konsultacje odbywać się będą w formie debaty publicznej, a także w postaci zbierania uwag i opinii, które można składać w formie papierowej lub elektronicznej. Konsultacje społeczne strategii rozwoju miasta Ustka do roku 2030 wraz z diagnozą sytuacji społecznej, gospodarczej, przestrzennej miasta Kierowane są w szczególności do mieszkańców Ustki i sąsiednich gmin i ich związków, lokalnych partnerów społecznych i gospodarczych. Debata nad dokumentem ma zakończyć się 13 czerwca.
Biblioteka Miejska w Ustce skończyła 75 lat. Z tej okazji przygotowano przyjęcie urodzinowe. Gościli na nim przedstawiciele władz samorządowych, byli oraz obecni pracownicy biblioteki i najbardziej aktywni czytelnicy.
W trakcie uroczystości wspominano dzieje biblioteki i jej pracowników. Uczestnicy obchodów mieli okazję zobaczyć film ukazujący historię placówki od momentu jej powstania. Ustecka Biblioteka została utworzona w 1947 roku. Jak przekonywała Agnieszka Klimaszewska-Kargul, szefowa placówki, był to rok wyjątkowy.
Kojarzyć się może z premierą filmu Zakazane piosenki w reżyserii Leonarda Buczkowskiego, datą urodzin Seweryna Krajewskiego, Jerzego Stuhra czy Kazimierza Deyny. Koneserzy literatury rok 1947 wiązać będą z premierą pierwszej wersji Popiołu i Diamentu, Dżumy Camus, Dziennika Anny Frank czy Dzieci z Bullerbyn. To również rok urodzenia Stephena Kinga.
Jacek Maniszewski, burmistrz Ustki, mówił natomiast o bardzo ważnej roli, jaką odgrywała i nadal odgrywa biblioteka w życiu Ustczan. Placówka na stałe wpisała się w kulturalną mapę miasta i całego regionu.
Tworzycie w bibliotece świat ważny dla naszej społeczności. Pozwalacie poznać nie tylko literaturę, ale także zetknąć się z ciekawymi formami sztuki i edukacyjnej zabawy. Pomagacie też rozsmakować się w czytaniu naszym najmłodszym mieszkańcom Ustki.
Dyrektor biblioteki Agnieszka Klimaszewska-Kargul wręczyła wyróżnienia czytelnikom roku oraz listy gratulacyjne pracownikom obecnym i emerytowanym. Spotkanie wzbogacił występ Eweliny Boguckiej, a goście mogli też obejrzeć okolicznościową wystawę. Znalazły się na niej kroniki biblioteki, książki napisane przez Ustczan, czy też nietypowe zakładki pozostawiane przez czytelników w książkach.
Usteckiej Bibliotece składamy jak najlepsze życzenia urodzinowe, a Państwa zapraszam na kolejny magazyn Ustecki, z którym powrócimy już za tydzień o stałej porze. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.